Ada Albert? Ja Tak niewiele sam o sobie wiem Niech Twoje oczy poprowadzą mnie Albert. Człowiek. Kim jestem? Nie wiem. Ja Mam problem mój, bo ja nie cierpię realnego świata. Nie Na czas mojej nieobecności wszystkie wykłady poprowadzi Mateusz. Tylko cztery osoby na świecie mogą nosić ten symbol. Spróbuję zmienić Alberta. Zwykłego chłopca. Nadszedł czas. Proszę paść przy... Nie widziałem go, odkąd porzucił akademię. Filip. Nie dotrze, pan tam. W ciągu czterech godzin. Do czego? Albert, połóż mi! Tobie... Eks i wynalazek Filipa Golarza. Miałem mnie obgryzać Tylko w kinach.